Jak mogliście już usłyszeć, padł nam Saurophaganax. Witam, ja jestem Stachozaur i dziś mam nadzieję i plan wyjaśnić wam, co się porobiło pod koniec 2024 roku. Rozchodzić się będzie, jak już możecie się domyśleć z tytułu, o Saurophaganax maximus, czyli dotąd uznawanego za drugiego bądź też największego teropoda znanego z Jury, zaraz przy torfozaurze, dinozaurze drapieżnym. Większy allozaur, bo tak chyba najprościej przedstawić Saurophaganaxa tym, którzy go nie znają, znany jest z co najmniej 4 egzemplarzy. Bazując na nich, gatunek mierzyłby średnio jakoś 10-12 metrów długości, a jego masa ciała sięgałaby szacunkowo 4, a nawet może ponad 5 ton. Aby zapoznać się z niedawnym królem Jury, musimy cofnąć się do lat 30. ubiegłego wieku. Wówczas w Oklahomie odkryto po raz prawdopodobnie pierwszy skamieniałości Saurophagus. Tak, powiedziałem Saurophagus, no i chyba spaliłem. Tak czy inaczej, w 1941 roku paleontolog John Stowell nadał nazwę kościom dinozaura właśnie Saurophagus maximus, znaczącą niewiele co innego niż ta Saurophaganax. Greckie Saurophagos oznacza pożeracz gadów, a epitet gatunkowy maximus oznacza największy, a w nowszej nazwie rodzajowej jest jeszcze anax, co znaczy z tego samego języka król, a więc pełna nazwa to w przetłumaczeniu największy król pożeraczy gadów. Ale czemu nazwa Saurophagus już nie zobowiązuje? Jest tak, bo jak uwzględnił to w publikacji w 1995 roku Daniel Chure, nazwa była zajęta już wcześniej przez inne zwierzę. Takie wypadki i przypadki zdarzały się już paleontologom i zapewne zdarzać się też będą. Wynikami tych wypadków były np. Omosaurus, nowsza nazwa Dacentrurus, a także Syntarsus i Megapnosaurus. Wracając do głównego tematu dzisiejszego filmu, holotyp składał się z jedynie jednego fragmentu kręgu grzbietowego, dokładnie mówiąc łuku nerwowego, aczkolwiek ten od swojego pierwszego opisu pomiędzy apostrofami, nigdy nie został zilustrowany w żaden sposób. Dlatego też przez lata nikt nie zainteresował się zaurofagiem. Na odzew musieliśmy czekać aż do 2012, kiedy dr Matthew Carrano i współpracownicy wspomnieli także o tym, że jeszcze inni badacze kwestionowali ważność gatunku Saurophagus przez lata ze względu na naprawdę ubogi materiał kopalny. Dodatkowo skamieniałość była domniemanie nieprofesjonalnie wypreparowana i w ogóle wydobyta. Chure w swojej redeskrypcji Saurophaganax skłaniał się też do obalenia teoretyzowania innych paleontologów. Te teorie właśnie składały się z synonimizowania Saurophaganax z allozaurem. Jednak Chure wskazał kilka cech własnych pożeracza gadów z Oklahomy, które utrzymały go ważnym i oddzielnym taksonem. Nie opowiadam tutaj strasznie merytorycznie historii tego gatunku, więc jakby co, to uwzględniam jedynie te najistotniejsze badania i wydarzenia, a bynajmniej te moim zdaniem.
Dobrze, wszak jednak wchodzi zaisty paleontologicznie 2024 rok. Przedstawione publicznie od 30 października do 2 listopada zostały przeróżne nowe badania na 84. rocznicy SVP. Sproszczając, było to takie spotkanie naukowe, w którym właśnie przedstawiono swoje publikacje. Wśród tych badań po raz pierwszy mogliśmy usłyszeć o przypuszczalnej chimeryzacji Saurophaganax maximus. Znaczy to, że jakoby skamieniałość Saurophaganaxa nie należała tylko do niego, a zostałyby błędnie przypisane. Według abstraktu, do jakiego był dostęp, to skamieniałość będąca holotypem należała tak naprawdę do zauropoda, a nie teropoda. Nie musieliśmy tak długo czekać, bo jeszcze w tym samym roku wyszło badanie o tym samym tytule. Chimeryzm okazu Saurophaganax maximus przedstawia nam nowy gatunek allozaura. Okazuje się, że Saurophaganax tak faktycznie może być zauropodem, właściwie to krewnym Diplodoka, mogącym przypuszczalnie mierzyć nawet około 30 metrów długości, dorównując swojemu krewnemu. Skamieniałości przypisane do Saurophaganaxa jako zauropoda to właśnie wcześniej wspomniany fragment kręgu grzbietowego, szewrona oraz pierwszego kręgu szyjnego. Swoją morfologią, czyli budową, kości te nie przypominały zbytnio tych allozaura. Atlas nie zawierał prezygapofyz oraz pokrywki nad kanałem nerwowym. Mam nadzieję, że jest to w miarę rozumne dla Was, ale może sobie odpuszczę wyróżnienia tych cech, bo bym więcej musiał montować, a i tak zostawiam Wam linki do źródeł w opisie filmu. Jako że za holotyp brana jest zaledwie jedna fragmentaryczna kość, zdaniem autorów badania ta jest niediagnostyczna, a zatem przypisanie do zauropoda może być równie trafne co wcześniej do teropoda. Aczkolwiek mimo to coś skłoniło cały zespół badawczy na taki wynik. Po wszystkim zauropod pod nazwą Saurophaganax maximus jest nomen dubium, czyli wątpliwy o niepewnej pozycji na drzewku genealogicznym dinozaurów oraz statusie. Lecz to, moi drodzy, nie jest wszystko w zamknięciu sprawy Saurophaganaxa, ponieważ pozostałe skamieniałości zostały uznane za przynależne do nowego gatunku w rodzaju Allosaurus. Mogliście już usłyszeć o Allosaurus anax, a jeśli nie, albo i tak, to ja wam teraz postaram się przybliżyć jego postać. Począwszy od materiału kopalnego. Za holotyp nowego nieoczekiwanego allozaura bierze się okaz o pseudonimie Fenris, o numerze katalogowym OMNH 1771. Przypisane temu gatunkowi zostały także kręg szyjny, dwa kręgi grzbietowe i trzy kości strzałkowe. Zaś dużo innych skamieniałości zostały przypisane do Allosaurus sp., czyli prawdopodobnie okazów allozaura.
Co do odkrycia, Fenris wydobyty został w formacji Morrison na terenie wykopalisk w Dolinie Kenton, leżącej w zachodniej części stanu Oklahoma. Kości holotypu datowane są na przełom 153 a 145 milionów lat. Precyzyjnie stratygraficznie mówiąc, było to pomiędzy Tytonem a Kimerydem. Właściwie Allosaurus anax nie zatracił wielkości, a jedynie fajną nazwę. Wciąż jest spory, mierzył szacunkowo około 11 metrów długości i około 4, a może i nawet 6 ton wagi. Jakby ktoś nie wiedział, tylko tak przypomnę, że okaz Lewiatan z Saurophaganax maximus miał kiedyś szacunki, miewał nawet cały czas szacunki 8 ton wagi i 13 metrów długości, więc no to jest trochę mniej, ale jednak zawsze coś dużego i tym bardziej, że to Jura. Jeszcze tak przytoczę znaczenie nazwy allozaura na wydłużenie materiału. Allo bierze się od greckiego allos, znaczącego coś innego, inny, zaś saurus, jak powszechnie mam nadzieję wiadomo, także z greki, nawiązuje do słowa sauros, czyli jaszczurka bądź gad. Razem uzyskujemy allosaurus, czyli inny gad, inna jaszczurka. Właściwie ta nazwa rodzajowa egzystuje już aż 148 lat, bo to w 1877 roku popularny paleontolog Othniel Charles Marsh opisał w Wojnie o kości z innym paleontologiem dość nikle tego teropoda. Ze względu na próbę opisania jak największej ilości dinozaurów, obaj paleontolodzy zaangażowani w Wojnę o kości opisali naprawdę bardzo słabo większość ich taksonów, które zostały właśnie opisane w tamtym czasie. Dlatego też z allozaurem w przyszłości było wiele, wiele bzdetów, pomyłek i tak dalej. W tym momencie chciałbym właśnie wam podziękować za oglądanie, bo to już jest koniec tego filmu. Mam nadzieję, że rozjaśniłem wam wszystko odnośnie Saurophaganaxa, jak i nowego allozaura, co bynajmniej jest wystarczająco potrzebne do wiedzenia, gdy chcieliście się zagłębić w temat tych właśnie gatunków. Dziękuję jeszcze raz i do następnego. Pa, pa!